Grzesiek. Grzesiek.
Co tam?
Ej. Mam wiadomość z ostatniej chwili.
No.
Przyjechała do nas nowa Toyota Camry. Idziemy ją przetestować.
W końcu, długo na nią czekałem. Ale ja prowadzę pierwszy. Cześć, witajcie na kanale Toyota Lubin. Dziś mamy dla Was coś wyjątkowego. Nową Toyotę Camry.
Zdecydowanie. Nowa Toyota robi ogromne wrażenie. Dzisiaj dowiecie się dlaczego. Przetestujemy i porównamy sobie oba modele. Zostańcie z nami. No to co? Co się zmieniło? Nowa dynamiczna sylwetka oraz w pełni na nowo zaprojektowane reflektory L E D.
Reflektory te są teraz wykonane w technologii bi L E D. Co nam daje? Lepszą energooszczędność oraz lepszą widoczność nocą. Dzięki temu przód samochodu zyskał dużo bardziej nowoczesny, bardziej dynamiczny wygląd, ale nie tylko. Lepsza dynamika i lepsza aerodynamika. Lepsza aerodynamika, niższe zużycie paliwa.
To prawda, ale jeszcze warto wspomnieć o nowym kolorze Precious Bronze oraz o tym, że cały samochód został zaprojektowany na nowo w taki sposób, aby dalej przypominał naszą...
Piękne. Legendarną Camry. To teraz kilka faktów na temat Camry. Model pojawił się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku, czyli jest z nami już czterdzieści dwa lata. E, obecna, już dziewiąta generacja, e, jest wyposażona w silnik dwa i pół litra. Jest to piąta generacja hybrydy o mocy dwustu trzydziestu koni. To jest dwanaście koni mechanicznych więcej niż poprzednik. Jeżeli chodzi o gabaryty, szerokość, wysokość, rozstaw osi, tutaj się nic nie zmieniło, ale samochód jest dłuższy o trzy i pół centymetra. Coś dodasz?
Tak, z takich technicznych rzeczy, które wpływają znacząco na komfort jazdy, zastosowano w tym modelu wielowahaczowe zawieszenie. I teraz sprawdzimy, jak ten samochód się prowadzi.
Ale ja prowadzę.
Okej. No jak tam, Grzegorz, na miejscu kierowcy?
Zobacz, zobacz, co się dzieje. Patrz, wsiadam, ustawia mi się elektrycznie fotel, kierownica i lusterka.
No widzę, widzę.
E, mamy tutaj w tej generacji już dziewiątej e, dwa ustawienia pamięci fotela
Tak, i teraz ta pamięć też zapamiętuje nie tylko pozycję fotela, ale też kierownicy i lusterek.
i lusterka. Tak, tego nie było w poprzedniej generacji.
To jest bardzo ważne, tak, tego nie było.
Super, super sprawa. E, fotel, no powiem Ci, że jak dla mnie jest e, optymalnie chyba już teraz ustawiony.
Eee, kierownica jak najbardziej. No jest bardzo wygodnie. Podłokietnik też na odpowiedniej wysokości. Ekran e, teraz ma ile?
Tak, teraz ekran jest nowy, ma dwanaście przecinek trzy cala i teraz jest panoramiczny.
I panoramiczny jest przede wszystkim, nie? Tak.
Mamy bezprzewodowy dostęp do systemu Android Auto i Apple, Apple CarPlay, tak, tego też nie było w poprzedniej wersji.
Tego też nie było.
W pełni cyfrowe zegary, możemy je edytowalne, możemy zmieniać sobie wygląd, kolor, czy mamy mieć wyświetlony wskaźnik hybrydy.
Dokładnie. Też edytowalne. Możemy sobie... To też jest element, który w innych modelach się ostatnio pojawił i też doszło do, oczywiście do, do Camry.
Tak, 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 ale jest w pełni, w pełni edyto-, edytowalny i dopasowany do naszych potrzeb.
A mam dla Ciebie tam jeszcze jedną ciekawostkę.
Tak.
Zobacz, mamy lusterko, prawda?
Tak.
Zwykłe lusterko, a w momencie, kiedy przełączymy sobie ten klawisz, mamy widok z kamery, która jest na tylnej szybie.
To jest, to jest dość przydatne.
Eee, chociaż nie, ona właściwie jest tam przy kamerze tylnej, prawda? Tam się mieści przy zderzaku, tak, tak, tak.
Tak, w tym miejscu.
Czyli jeżeli nawet byśmy mieli wysokich pasażerów z tyłu, to możemy sobie e, zobaczyć.
Ale lusterko też jest w pełni edytowalne. Możemy sobie zmienić jasność, wysokość, szerokość i pochylenie.
Tak. Świetna sprawa. No dobra, to co?
To co? To jedziemy.
No to idziemy. Myślę, że czas na sprawdzenie spalania. Ile ten samochód spala?
Zróbmy to.
Ja jestem pod bardzo dużym wrażeniem. Samochód w mieście spalił nam cztery i dziewięć litra. Poza miastem to było około pięć cztery. Jak na tak duży samochód, komfort podróżowania, ja uważam, że to jest bardzo dobry wynik.
Oczywiście, to jest w końcu nowa Camry z silnikiem piątej generacji. Przejdźmy do testu bagażnika. Zobaczymy, ile zmieści się.
To jest bardzo dobry pomysł. Zobaczymy, co tam wejdzie. Tak jest, dokładnie.
Tak jest. To teraz, Grzegorz, powiem Ci coś fajnego. To jest limuzyna, która ma prawie pięćset litrów pojemności bagażnika, a dokładnie czterysta dziewięćdziesiąt trzy.
No, Adam, powiem Ci, że zauważyłem, że otwór załadunkowy też jest większy jak w poprzedniej generacji. Bez problemu mieszczą się wszystkie walizki, a myślę, że jeszcze parę rzeczy by tutaj się więcej zmieściło, prawda?
Tak. To teraz ja siadam za kierownicą.
A ja zobaczę, ile miejsca jest z tyłu.
Dobra.
No jak tam z tyłu, Grzegorz? Bo mi jest całkiem wygodnie.
No powiem Ci, Adam, że tutaj jest mnóstwo miejsca. Na nogi, na głowę. Ja mam metr osiemdziesiąt wzrostu, mieszczę się tutaj e, bardzo komfortowo. Mm, siedzisko jest, mam wrażenie, dłuższe niż u poprzednika. Mm, miejsca na kolana tyle, że spokojnie mógłby tu ktoś dużo wyższy, dużo większy ode mnie. E, z takich ciekawostek mamy roletkę na szybie. Proszę bardzo, możemy się tutaj schować i uwaga, uwaga, to jest dopiero bajer. Patrz, mam taki podłokietnik. Mogę sobie tutaj sterować wieloma rzeczami, jak na przykład tutaj go włączę. Mogę sobie sterować oparciem kanapy. Nie wiem, czy to widać, ale ono mi się podnosi. Mogę się bardziej wyprostować. Mogę bardziej to sobie położyć, jeżeli chciałbym w trasie się na przykład przespać. Dodatkowo mam sterowanie temperaturą, mam tutaj sterowanie podgrzewaniem foteli, bo warto zauważyć, że w wersji Executive, w której siedzimy, w której właśnie ten panel jest dostępny, mam też możliwość podgrzewania tylnych foteli, czy te roletki, to też jest właśnie charakterystyka tej wersji Executive. No i dodatkowo mogę sobie zamknąć tylną roletkę. A jeżeli zachce mi się pić, miejsca na kubeczki. Świetna sprawa. Ja się, ja się chyba zdrzemnę.
Grzegorz, to teraz najważniejsze. Jeżeli chodzi o kwestię bezpieczeństwa.
A bezpieczeństwo jest najważniejsze.
Dokładnie.
Tak?
Nasza nowa Toyota Camry jest wyposażona teraz w system Safety Sense trzy zero. A co za tym idzie? Poprawiony został adaptacyjny tempomat. On teraz działa nie tylko na pojazdy poprzedzające, ale teraz zmienia się co do warunków pogodowych.
Serio?
Tak. Poprawiony również został system wykrywania pieszych, który teraz działa też również w nocy.
O.
Oraz mamy też yy, masę systemów, które występowały w poprzedniej wersji, czyli kamerę trzysta sześćdziesiąt stopni.
Zostało. Super.
Dokładnie.
Pomaga przy parkowaniu, czy...
Tak, jeżeli ktoś się czuje niepewnie jadąc powiedzmy gdzieś tam po mieście, to kamera zawsze pomaga nam tutaj, jeżeli chodzi o manewry parkingowe.
E... Tak, tak, tak. Okej.
System wykrywania stanu e, kierowcy, skupienia kierowcy.
Skupienia, skupienia kierowcy, tak, tak.
Tak, tak, który zawsze będzie pilnował, czy
Czyli jak mnie głowa, e, na przykład głowa gdzieś mi opadnie, czy coś, trochę się z, będę chciał zdrzemnąć, to system mi to generalnie nie pozwoli.
gdzieś tam tak, zamkniemy oczy, dokładnie. Tak, on tutaj czuwa nad naszym bezpieczeństwem i czy patrzymy powiedzmy na drogę.
Super sprawa.
Tak.
Coś dla ludzi, którzy jeżdżą daleko w trasę, a nie ukrywajmy, Camry to jest taki model na trasę, prawda?
Tak, odczuwają zmęczenie.
Też, też na trasę.
Dokładnie. Dokładnie.
Mhm.
Powiedz mi, czy któryś z systemów urzekł cię w tej Camry?
Wszystkie, Adam, wszystkie, zdecydowanie. W ogóle sam model. E, jest to kolejna już generacja Toyoty Camry i mógłbyś powiedzieć, że nie da się tego poprawić, a poprawiono to, więc dzisiaj ten model naprawdę jest bliski ideału.
Poprawiono to, tak, dość, dość korzystnie.
Ja jestem zachwycony.
My już przetestowaliśmy nową Toyotę Camry. Teraz czas na Was. Zapraszamy do salonu Toyota Dobrygowski w Lubinie. Możecie już umawiać jazdę testową tym konkretnie modelem Toyoty Camry.
To my się z Wami żegnamy. Dajcie znać w komentarzach, czy Wam się podobało. Czekamy na Wasze reakcje. Subskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia.
Cześć!